Cześć, witajcie na moim kanale, jestem Grabari, a listopad zaczynamy tak bardzo lubianą i pożądaną przez Was dramą. Wszystko za sprawą drugiej części materiału nagranego już dobrych kilka miesięcy temu, nazwanego przeze mnie bardzo uroczyście Żenujące historie randkowe. Tamto wideo bardzo się Wam spodobało. Bardzo mi się z kolei spodobała dyskusja, która toczyła się w komentarzach, gdzie ludzie oglądający, komentujący przypominali swoje żenujące historie randkowe, więc to był naprawdę czad. I teraz uznałem, że dobrze byłoby zacząć od czegoś lekkiego, właśnie fajnego, zabawnego i robimy drugą część. Tym razem rozszerzam ją o jakieś takie wątki związkowe, bo tamte raczej były typowo randkowe. Teraz czas tutaj, no trochę, wiecie, byłem w trzech związkach, dwóch, teraz jestem w trzecim, więc coś tam do powiedzenia mam. Od razu uprzedzam na wstępie, że może być dużo cięć, a wszystko dlatego, że mój głos trochę odmawia mi posłuszeństwa. Od tygodnia zmagam się z jakimś totalnie mega kaszlem i dzisiaj podczas rutynowych badań w Google'u wyszło, że to jest niestety nowotwór. Więc wybaczcie mi, będę starał się, wiecie, dać z siebie wszystko, więc żeby już tutaj nie tracić więcej czasu, zaczynamy. Być może niektórzy z Was wiedzą, że jestem psychofanem Madonny. Co oczywiście w przeszłości miało dosyć poważny wpływ na moje związki, ponieważ moi partnerzy, powiedzmy, akceptowali moje ubóstwianie Madonny, ale dochodziło na tym tle do wielu konfliktów, takich bym powiedział granicznych. No i one miały miejsce w przypadku obu moich poprzednich związków na jej koncertach, które grała w Polsce. Pierwszy odbywał się latem dwa tysiące dziewiątego roku, tutaj w Warszawie, na Bemowie, więc razem z moim chłopakiem i całą ekipą naszych znajomych, którzy w ogóle byli też skupieni wokół strony Madonna New Era, o której Wam wspominałem w poprzednich materiałach, wyruszyliśmy do Warszawy na ten pierwszy historyczny koncert Madonny. Tak się złożyło, że dzięki temu, że prowadziliśmy też serwis Madonna w Polsce kropka p l razem z moim przyjacielem Sanikiem, który tam skupiał, wiecie, wszystkie informacje wokół tego wydarzenia. Sponsor koncertu zafundował nam i naszym osobom towarzyszącym i też konkursowiczom wejście na próbę, więc jakiś totalny ekskluzyw. Problem polegał na tym, zanim to się jeszcze w ogóle odbyło, że my wszyscy mieliśmy bilety Golden Circle, więc chcielibyśmy być pod sceną i wiadomo, tam krzyczeć, widzieć ją. No i pojawiły się takie wątpliwości, czy po tej próbie nas ktoś wypuści z powrotem do kolejki, czy pozwolą nam tam zostać, no bo wiecie, człowiek y, po prostu koczuje po dziesięć dwanaście godzin pod tym stadionem czy obiektem, no właśnie licząc na to, że zobaczy ją z bliska, no a po tej próbie mogło być różnie. Więc oczywiście mailowaliśmy w tej sprawie z organizatorami, no i oni nas zapewnili, że po próbie przejdziemy do takiego jakby namiotu V I P, gdzie będzie jakiś poczęstunek, picie, a potem wpuszczą nas zgodnie z tym, jakie mamy bilety do tych stref, czyli domyślnie dla nas do Golden Circle. No i była ta próba, było fantastycznie, potem byliśmy na tym V I P-ie, też fajnie, tam wiecie, szmery, bajery, te wszystkie takie dla nas wtedy ludzi po prostu z Wrocławia, którzy przyjechali tyle kilometrów, no to było coś wow.
I nagle naszym oczom ukazuje się po prostu najgorszy obrazek, czyli my sobie stoimy na tym V I P-ie, jemy sobie koreczki, a organizatorzy otworzyli już bramki i wpuszczają ludzi. Kto był na koncercie Madonny na Bemowie, wie doskonale, jaki to był obrazek. Po prostu tłumy, tysiące ludzi biegnących po prostu po tej ziemi, wszędzie unoszący się dym, po prostu spod ich nóg. I mi wtedy przed oczami, przysięgam, stanęło całe życie. Ja mówię, Boże, przecież oni jak już wpuszczają tych ludzi, no to zanim my się tam dopchamy, potem jak w ogóle stąd wyjdziemy, to będziemy gdzieś na szarym końcu. Więc szybko do tych organizatorów, oni, że
Nie mogą nas teraz tutaj wpuścić, że musimy się wrócić.
do punktu wyjścia, czyli tam, gdzie ci wszyscy ludzie koczowali. Więc ja szybko do mojego chłopaka ówczesnego mówię, Boże, mówię, musimy biec tam, bo po prostu no, nie będzie nas pod sceną, jak wiecie.
Psycho Mode.
A on totalnie na luzie, że o, coś tam jakby totalnie to zbagatelizował. Więc ja, nie myśląc za wiele, yy, wziąłem za habety po prostu swojego kolegę. No i pobiegliśmy do tych pierwszych bramek, zrobiliśmy tam chyba, nie wiem, z dziesięć kilometrów, przysięgam, jakimś nadludzkim wysiłkiem. No ale udało nam się dobiec do tego miejsca pod samą sceną, na końcu wybiegu, do tego miejsca, o którym marzyłem. No ale jakby dobra, co dalej, co z moim chłopakiem, no bo on tam został. No i minęło jakieś, nie wiem, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści minut i dzwoni mój telefon, Nokia trzydzieści trzy dziesięć. I ja patrzę, dobra, to jest mój chłopak, więc odbieram i mówię, halo, gdzie jesteś? On mówi, widzę cię, widzę cię, odwróć się. Więc ja się odwracam i patrzę, a on jest w jakimś dwudziestym rzędzie. I mówi do mnie, widzisz mnie, widzisz mnie? Mówi, chodź tutaj, będziemy stać razem, obejrzymy sobie koncert razem. No i ja oczywiście no, nie, nie mogłem do tego dopuścić, absolutnie, więc tutaj w momencie wyboru powiedziałem mu, co? Mówię, Jezu, coś, mówię, zasięg y, gubi się. I odłożyłem słuchawkę. Jak możecie się domyślać, związek nie przetrwał, rozstaliśmy się miesiąc później. Niestety, ja nie jestem osobą, która specjalnie wyciąga, wiecie, wnioski ze swoich błędów, szczególnie właśnie w okresie mojej, tak to nazwijmy, młodości. I trzy lata później, kiedy miałem już drugiego chłopaka, byliśmy ze sobą razem wtedy ponad dwa lata. Stwierdziłem, że skoro jest kolejny koncert Madonny, no to no muszę go tam też zabrać, żeby zobaczył, bo wtedy uważałem, że zrozumie po prostu ten cały fenomen, będzie wiedział, dlaczego mam takie stany psychiczne na jej punkcie. I koncert odbywał się na Stadionie Narodowym i był dosyć podobny scenariusz, więc musieliśmy czekać przed stadionem naprawdę chyba z dziesięć godzin, zanim nas wpuszczono i potem jeszcze już na stadionie, na płycie, pod tą sceną, na naszym, na moim tak naprawdę wymarzonym miejscu kolejnych chyba pięć czy sześć godzin, bo wtedy ten koncert zaczął się bardzo, bardzo późno. To był sierpień, upał był niemiłosierny, naprawdę, to było prawie chyba z czterdzieści stopni, ludzie tam mdleli, ledwo żyli. Ja na przykład stojąc pod sceną i bojąc się, że jak pójdę do toalety i wrócę, to już nie będę miał tego swojego miejsca. Nic nie piłem, tam ktoś przyniósł kolę, więc tylko tak moczyłem język, żeby tylko poczuć po prostu, wiecie, jakąś ciecz, ale żeby mnie nie pognało do, do kibelka.
No, mój ówczesny chłopak no, nie znosił tego upału najlepiej. On rzeczywiście był jedną z tych osób, które tam prawie mdlały, wiecie, pot go zlewał. Już widziałem, że tam jest no, na skraju wyczerpania i mówi do mnie, słuchaj, musimy iść jakby na koniec. Na koniec tej strefy Golden Circle. Tam jest trochę chłodniej, bo jest mniej ludzi, luźniej, może się czegoś napijemy. No po prostu ja nie dam rady i, i zemdleję. Albo umrę. Ja mówię, no to...
Umieraj.
Na szczęście nie umarł, nic takiego się nie stało, przeżył, nie cofnął się tam na koniec tych, na koniec tej strefy, więc no tyle dobrego z tego. Natomiast no rozstaliśmy się mm, cztery miesiące później. Wniosek jest taki, że nikt absolutnie nie może mnie stawiać przed takim wyborem. Ja albo Madonna, jakby no way. Dlatego teraz w przyszłym roku, w styczniu i w lutym jadę na koncerty sam. Nie wiem jak wy, ale jak ja miałem te dwadzieścia lat, to wszystkie moje takie właśnie sytuacje związkowe, randkowe musiały być bardzo dramatyczne, to znaczy dostarczać mi dużo emocji. Oczywiście w domyśle chciałbym, żeby to były emocje pozytywne, ale jeżeli coś nie szło po mojej myśli, no to no musiało się zadziać. I tak się wydarzyło, że mój drugi związek rozpadł się po prawie dwóch latach bycia razem, to jeszcze przed tą <laughs> Madonną. I uczestniczyła w tym tak zwana osoba trzecia, ponieważ kiedy ja się przeprowadziłem do Warszawy i miałem taki związek na odległość, no mój chłopak wtedy znalazł sobie inne towarzystwo. I kiedy w końcu doszło do jakby oznajmienia tego, kiedy się dowiedziałem, kiedy on mi to powiedział, no to słuchajcie, jakby tutaj pokojowe rozstania ze wzajemnym szacunkiem i w takiej miłej atmosferze nie wchodziły w grę. Więc najpierw odbyło się przedstawienie jakby w domu, gdzie, wiecie, było rzucanie rzeczami, pakowanie się takie bardzo mm, jak, jak z filmu, bo to wszystko musiało być takie, wiecie, bardzo, bardzo, bardzo dramatyczne. Ale częścią takich filmowych scenariuszy no jest zawsze zemsta. Nie oszukujmy się, ona musi być. I ta zemsta jest oczywiście wymierzona zarówno w chłopaka, no jak i w tego drugiego, trzeciego też można powiedzieć. I ja wtedy, mając dwadzieścia jeden lat, stwierdziłem, że no jakby sorry.
Nie ujdzie wam to płazem.
A okazja na to, żeby się tak jakoś, nie wiem, zrewanżować, przyszła bardzo szybko, ponieważ zaledwie miesiąc później nasza wspólna koleżanka, przyjaciółka wyprawiała przyjęcie urodzinowe. No i oczywiście było wydarzenie na Facebooku i plan był taki, że najpierw miała być ta część jakby z domówką, a potem wyjście do miasta. A ja, że ja wtedy mieszkałem w Warszawie, no to gdzieś ta moja obecność na tej imprezie stała pewnie trochę pod znakiem zapytania dla wszystkich zainteresowanych.
Ale ja wiedziałem po prostu dokładnie od samego początku, co chcę zrobić, no, że chcę zrobić dramę. Więc na tym wydarzeniu na Facebooku napisałem, że moi drodzy, nie dam rady być na tym przyjęciu w domu, na tej domówce, więc zobaczymy się potem na mieście. Zrobiłem to oczywiście po to, żeby ich zmylić, no bo wiedziałem, że jeżeli potwierdzę swoją obecność na tej domówce i tak dalej, no to pewnie tamci, nowa para, nie przyjdą, żeby uniknąć tutaj jakiejś dramy, którą ja już miałem tutaj, wiecie, w głowie. I plan wcieliłem w życie, mimo moich zapowiedzi, że zobaczymy się dopiero na tej imprezie w klubie, poszedłem na tę imprezę do domu, yy, niezaanonsowany, co wywołało oczywiście wielki skandal towarzyski. Oni gdzieś tam się zamknęli w pokoju, nie wychodzili przez całą imprezę, a ja, wiecie, upojony swoim sukcesem, dawałem znać wszem i wobec, że tam jestem, że w moim życiu jest świetnie, że w tej Warszawie po prostu, wiecie, kariera, pieniądze, romanse, wszystko, co nie do końca miało związek z rzeczywistością, no ale wiecie, chodziło po prostu o dramę. I udało się, oni nawet na minutę nie wyszli wtedy z pokoju, na pewno dostarczyło im to wiele nerwów, wiele stresu. Być może dlatego, że temu chłopakowi, dla którego mój chłopak mnie zostawił, no też, wiecie, groziłem, jakieś pogróżki na Facebooku, anonimy, tego typu sprawy, więc trochę mu się nie dziwię, że nie chciał wyjść, no bo pewnie myślał, że ja jakoś te groźby wprowadzę w, w życie, w czyny. Tak się nie stało. Oczywiście mój ex-chłopak był bardzo, bardzo zły, ale o to chodziło. To będzie bardzo krótka historia, taka wręcz anegdotka, bez jakiejś konkretnej puenty. Bardziej chodzi o takie zjawisko spotykania swoich ex albo nieudanych randek gdzieś potem w różnych randomowych sytuacjach. Mnie oczywiście też to spotkało, a wszystko za sprawą tego, że umówiłem się na jedną albo dwie randki z moim sąsiadem. Facet mieszkał dwa bloki dalej, więc generalnie no, byliśmy mocno narażeni na to, żeby się gdzieś widywać potem po drodze, bo po tych dwóch randkach już kolejnych nie było. I początkowo przez pierwszych kilka miesięcy, powiedzmy, szło dobrze. Nie wpadaliśmy na siebie w klubach, gdzieś, wiecie, na ulicy. No, nie, nie było po prostu o tym mowy. Aż któregoś razu, oczywiście klasyk nad klasyki, człowiek w sobotę albo w niedzielę to było, idzie zniszczony kompletnie po imprezie do sklepu, po chleb i po wodę. No i jest, jest on. Sytuacja awkward na maksa, ja wyglądałem jak śmierć, spotkaliśmy się na moim ulubionym dziale warzywnym, tak wpadając trochę na siebie. I to jest najgorsze uczucie na świecie, bo człowiek nie wie, jak ma się zachować. Wiadomo, że trzeba się przywitać, zrobić jakiś small talk, no więc my oczywiście sobie pogadaliśmy w stylu, a co kupujesz? No ja chleb, ja ogórka, nara, nigdy więcej.
Jeśli mam być szczery, to moje początki w Warszawie pod względem towarzyskim nie były najlepsze i to będzie takie trochę łagodne określenie, ale no nie zrobiłem dobrego wrażenia na ludziach, którzy mnie jako pierwsi tutaj poznali, ponieważ kiedy się przeprowadziłem, to jeden z moich przyjaciół, którzy już tutaj mieszkali, mówi: dobra Grabari, jesteś tutaj kilka dni, to trzeba cię, wiesz, wprowadzić do ludzi, żebyś coś porobił, chodź ze mną na urodziny mojego kolegi. I ja mówię: super, poznam nowych ludzi, w końcu, wiecie, trochę się rozerwę, bo tam jeszcze moja sytuacja pracowa trochę wisiała w powietrzu, nie było wiadomo, jak to do końca się skończy, więc jakby byłem otwarty totalnie na rozrywkę. No i ten mój przyjaciel tylko mnie uprzedził, że mówi: słuchaj, bo jest taka sytuacja, że na tych urodzinach będzie dwóch chłopaków, którzy właśnie ze sobą zerwali. I to będzie takie pierwsze jakby wydarzenie, na którym oni się obaj pojawią, więc może być niezręcznie, może być jakaś drama, to żebyś, wiesz, się nie zdziwił i żeby to nie zrobiło na tobie jakiegoś negatywnego wrażenia, no bo wiadomo jak jest. No więc jesteśmy na tych urodzinach, był jeden z tych chłopaków, super atmosfera, poznałem tych ludzi, mówię fajnie, fajne towarzystwo, będą z tego koledzy, znajomi, po prostu pewnie na lata. I w pewnym momencie przyszedł ten drugi chłopak, ten, wiecie, od tamtego, co zerwali dosłownie tydzień wcześniej. No i pech chciał od razu, jak on tylko wszedł, go zobaczyłem, to wpadł mi w oko, ja jemu chyba też. I ja mówię, Boże, po prostu z tego będą tylko same, same problemy. No i były, bo potem poszliśmy na imprezę do miasta, do klubu, więc wiecie, drinki, taniec, Nicki Minaj, tarło na parkiecie, które skończyło się interwencją mojego przyjaciela, który po prostu za łeb, za włosy mnie wytargał z tego klubu, klubu Glam swoją drogą. I no był wręcz zdegustowany moją postawą. I nawet chyba mi to powiedział, że po prostu ja ciebie biorę na imprezę do moich znajomych, a ty po prostu stawiasz coś takiego. Na pewno wszyscy możemy się zgodzić, że obecnie umawianie się z obcymi osobami przez internet, na randki, jakieś takie inne randki, nie jest niczym dziwnym. Tak po prostu wygląda ten świat, że wszystko opiera się na aplikacjach, na portalach randkowych i generalnie nie ma w tym absolutnie nic takiego niespotykanego. Bardziej niespotykane jest to, że poznajemy ludzi w inny sposób, inaczej niż przez internet. Ale dziesięć lat temu ja i moi przyjaciele, mój przyjaciel i moja przyjaciółka poszliśmy o krok dalej, ponieważ to była jesień dwa tysiące dziewiąty, wiecie, taki nastrój jesienno-depresyjno-smutny, człowiek gdzieś z nadzieją wypatruje no, czegoś, na co może czekać, cieszyć się czymś, ekscytować w tej całej szarówce, która nam wtedy towarzyszy. No i tak się akurat złożyło, że zarówno ja, jak i moja przyjaciółka romansowaliśmy trochę przez internet właśnie z facetami, którzy nie mieszkali w Polsce.
I co było kompletnym przypadkiem, obaj mieszkali w Paryżu, więc my jakby niesieni tym y, młodocianym entuzjazmem i jakimś romantyzmem, tak to nazwijmy, stwierdziliśmy, no dobra, czyli teraz jest tylko jedno wyjście, no musimy polecieć do tego Paryża i przeżyć przygodę naszego życia. No i od myślenia, którego nie było tam za wiele, do zrobienia, była bardzo krótka droga, więc szybko zabukowaliśmy bilety i na ferie zimowe polecieliśmy całą trójką do Paryża właśnie. Ona do tego swojego kolegi, ja do swojego i tam wiecie, że w drodze jakieś scenariusze sobie pisaliśmy, co tam się nie wydarzy, że to historia po prostu jak z powieści, jak z filmu, że to nas na pewno spotka. No i niestety, ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu i zdziwieniu, kiedy przyleciałem już tam na miejsce, ten chłopak mnie odebrał z, ze stacji metra, oznajmił mi, ja oczywiście licząc na to, że powie mi, że Boże, zobaczyłem cię pierwszy raz, już jesteś miłością mojego życia, powiedział mi,
Możesz spać u mnie, ale mam chłopaka.
jak możecie się domyślać, ten tydzień, romantyczny tydzień w Paryżu, wyglądał zatem zupełnie inaczej niż sobie wyobrażałem, ale do dziś to super wspominam śmiesznie, no bo to jest taka zabawna anegdotka o po prostu, wiecie, idiotka z Polski leci do Paryża, do obcego kolesia, do obcego kraju i ma jakieś w związku z tym nadzieje, które potem są gdzieś w rzeczywistości bardzo, bardzo złudne i konfrontowane z tym, że no jakby nie. Miłości z tego wielkiej nie będzie. Oczywiście to mogło się skończyć dużo gorzej. On mógł się okazać seryjnym mordercą albo jakimś psychopatą, który zrobiłby mi krzywdę, poćwiartował, wywiózł na Słowację, sprzedał do burdelu w Niemczech. Jakby naprawdę to, że okazało się, że on ma chłopaka, było teoretycznie najmniejszym problemem tutaj w tej całej historii, więc y, korzystając z tego, że y, mogę powiedzieć i dać dobry przykład,
Nie róbcie takich rzeczy.
naprawdę nie latajcie do obcych ludzi w innym kraju i nie zdawajcie się na, na nich tylko, bo to może się po prostu źle skończyć. No a ja wtedy, mając te lat dwadzieścia, no myślenie nie było moją mocną stroną. Nie mogę za wiele opowiadać o swoim aktualnym związku, ponieważ mój chłopak grozi mi, że po prostu poda mnie do sądu, RODO, wiecie te sprawy, ale jedną historię muszę opowiedzieć, bo wydaje mi się, że ona dobrze podsumowuje to, kim ja jestem, ale też kim on. Więc tak, umówiliśmy się na swoją pierwszą randkę. On mnie zaprosił, ja na tę randkę poszedłem, było bardzo fajnie, tak mi się wydawało, że super nam się gadało, więc gdzieś tak myślałem i miałem nadzieję, że no to pójdzie dalej, w sensie, że będziemy się dalej spotykać, dalej chodzić na te randki i że, no wiecie, coś, coś tam się po prostu wydarzy. No i po pierwszej randce rozeszliśmy się w tak zwanym pokoju, dając sobie cześć na, na do widzenia, więc ja mówię, no dobra, jakby pierwsza randka, wiadomo.
No i potem była tak druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. Trwało to chyba z miesiąc i nic. Nic w takim sensie, że wiecie, żadnego przytulenia na koniec, o całowaniu czy o czymś więcej, to już w ogóle nawet nie wspominając. I ja tak myślę, no dobra, jakby coś jest nie tak. I teraz pytanie, czy to ja jestem taką łachudrą, czy on jest nieśmiały, czy wiecie, jakby o co, o co chodzi? Stwierdziłem, dobra, jakby trzeba to jakoś wyjaśnić, bo może on po prostu no, szuka tylko kolegów, znajomych, tak sobie się spotykamy, coś zjeść, gdzieś iść i to nie ma żadnego takiego podtekstu randkowego. No bo nie ukrywam, że moje wcześniejsze doświadczenia jakby wyglądały trochę inaczej, trochę szybciej szło, wiecie o co chodzi. Więc napisałem mu po jednym z takich spotkań, kiedy jakby znowu nic, w sensie znowu ani buziaka na koniec, nic takiego. Mówię, słuchaj, ja mam takie jedno ważne, podstawowe pytanie. Czy my chodzimy na randki, czy po prostu jesteśmy kolegami, którzy tak sobie gdzieś tam łażą razem? I on mi odpisał wtedy tak, w takim tonie oczywistym, no nie, no jakby to są randki. Ja stwierdziłem, aha, okej, czyli, czyli to ja jestem szmatą, a on porządnym człowiekiem. No ale ta moja cierpliwość się opłaciła, jesteśmy już razem prawie cztery lata, więc naprawdę, nawet moi znajomi mówili mi po tych pierwszych randkach pięciu, sześciu i tam no to gdzieś nie zmierzało w żadne takie romantyczne strony, że właśnie rzeczywiście to może być coś nie tak. Także to jest może taka porada dla was i wniosek, który wyniesiecie z tej historii, że być może niektórzy no, podchodzą do takich spotkań i relacji z większą cierpliwością, szacunkiem do siebie, <laughs> do drugiej osoby. Także kto wie, to w świecie gejowskim nie jest zbyt częste, także zdarza się jednak. Dobra, myślę, że to wszystko. Oczywiście takich historii jest więcej, ale jako teraz już poważny, stateczny mężczyzna w długoletnim związku, no nie o wszystkim wypada mówić publicznie, więc ewentualnie jak się gdzieś tam złapiemy, to mogę <laughs> wam poopowiadać, bo naprawdę to zabrzmi bardzo nieskromnie, ale uważam, że te wszystkie rzeczy, które mi się przydarzały na przestrzeni ostatnich, powiedzmy, nie wiem, piętnastu lat, to jest materiał na książkę. Niewykluczone, że taka powstanie, oczywiście pod płaszczykiem po-, powieści, fikcji, jakichś takich luźno mm, zainspirowanych historii z mojego życia. Mam nadzieję, że wam się podobało, że poprawiło wam to humor, podobnie jak pierwsza część tych żenujących randek, żenujących historii randkowych. I oczywiście czekam teraz na was, dzielcie się swoimi historiami. Wiecie, tu wy możecie się schować za, za nickiem, za jakimś obrazkiem, awatarem i opowiedzieć te wszystkie rzeczy, które wam leżą na sercu, które uważacie, że są zabawne, żenujące, śmieszne, głupie, no wiecie o co chodzi. Jakby po to jest internet, wspierajmy się w swoich głupich decyzjach i błędach przeszłości i mam nadzieję, że Lektura Waszych komentarzy, obejrzenie mojego filmiku dostarczy nam nawzajem dużo fajnej y, energii, dobrego humoru, wiecie, w te smutne, jesienne dni. No teraz, żeby sobie poprawić humor, już nie muszę wyjeżdżać do Paryża. Mam jakby tę poprawę humoru na miejscu, więc podejrzewam, że z biegiem lat tych historii nie będzie przybywać, ponieważ no wiadomo, już życie po jakimś tam takim okresie szalonym, studenckim, młodzieńczym jest bardziej nudne, ale co sobie powspominam, to moje. Dziękuję, że byliście ze mną. Tak jak mówiłem, zachęcam Was do zostawiania komentarzy. Kto ma jakieś zaległości na kanale, to oczywiście sprawdzajcie. Jest tam więcej merytorycznego materiału, zapewniam, niż tutaj moje historie z życia. Także to wszystko i do zobaczenia w kolejnych. Na razie.